Michnik się świetnie ubiera, to jest w ogóle król stylu. Pamiętam jednego z dziennikarzy, który procesował się z Michnikiem, poszedł na ugodę, ja tam dzwoniłem do niego, słuchaj, może się nie będziesz, może nie pójdziesz na ugodę, tam ci pomogę w tym procesie, masz wygraną. On mówi, nie, ja nie chcę z tym Michnikiem się spotykać, bo on mi podaje rękę, on ma zawsze ręce oblepione gumą do żucia. To to właśnie jest, to właśnie jest ten styl prawdziwy tych elit. Natomiast pani Nawrocka w jej kreacjach jest absolutnie, absolutnym bez, bezguściem, zdaniem stylistek. A jak chcecie Państwo prawdziwego potwierdzenia, to wygooglujcie sobie Państwo te stylistki, o, o, o ile akurat mają nazwiska, i zobaczcie, jak one wyglądają i jak one się ubierają. Dzień dobry, drodzy Państwo. Sponsorem dzisiejszego nagrania będzie słowo kapo-, kabotyn, bo o największym kabotynie w Polsce i naprawdę chyba, nie wiem, czy nie w naszej historii, chciałbym mówić. Ale zanim to jeszcze też chciałbym zapowiedzieć, że troszkę zmieniam formułę, chciałbym ją wzbogacić, chciałbym, żebym był bardziej interaktywny, czyli odnosił się w większym stopniu do tego, co Państwo mi piszecie, więc na koniec pozwolę sobie temu trochę poświęcić chwilę czasu i też jedną książkę Państwu polecę na koniec, więc doczekajcie do końca, to się dowiecie, jaką książkę polecę, a także może swoje wpisy odnajdziecie w tymże nagraniu, jeżeli coś komentowaliście Państwo wcześniej. No to, to, to jest też troszeczkę przymiarka do formuły live, którą chciałbym w ciągu paru tygodni tutaj wprowadzić, żebyśmy po prostu mogli na żywo i w dużo bardziej interaktywnej formule się spotykać. Natomiast to wracając do naszego kabotyna, to kabotynem jest oczywiście dla mnie przynajmniej takim wzorcem Sèvres, ta miejsce w Sèvres, gdzie są trzymane idealne metry, idealny, idealny kilogram. To takim idealnym kabotynem jest naprawdę Donald Tusk i muszę stwierdzić, że absolutnie polityk ten wypełnia, wypełnia definicję kabotynizmu w stu procentach. To jest po prostu człowiek, który nieustannie próbuje grać, nieustannie próbuje robić wrażenie rzeczami, których i cechami, których nie ma, co więcej, które często są wręcz mu przeciwne i z którymi nie miał nigdy nic wspólnego. Uważam, że dokładnie to spełnił szacowny pan premier Tusk, mówiąc, że jeżeli ktoś nie podziela jego zdania w polityce wschodniej, że jeżeli nie reprezentuje linii rządu w polityce wschodniej, to nie jest patriotą i stwierdził, że to, co on robi i poparcie dla tego, co on robi, to jest wielki test na patriotyzm. Otóż na patriotyzm to te, te, pod tym względem, pod względem patriotyzmu właśnie testował nas będzie Donald Tusk. Drodzy Państwo, to jest kanał Dobitnie. Ja nazywam się Wiktor Świetlik. Zachęcam Państwa do oglądania, do wspierania. Można tutaj pieniążek wcisnąć pod, pod filmem na YouTubie. Zapraszam serdecznie do wspierania całej naszej inicjatywy budowy mediów na niezależnych na Patronite, gdzie jest profil kanału Dobitnie. No i zapraszam oczywiście Państwa do subskrybowania. Jeżeli ktoś z Państwa nie ma jeszcze zasubskrybowanego kanału Dobitnie, to bardzo proszę o subskrybowanie, a jeśli Wam się podoba, to polecajcie znajomym. Lajkujcie też, drodzy Państwo, i komentujcie, bo warto, bo dzisiaj dowiodę tego, że czytam komentarze. Naprawdę nie, nie wszystkie zawsze, ale staram się większość czytać. Wracając do pana premiera, no pan pre- premier będzie testował elity polityczne, a może i społeczeństwo, a może i historycznie Polskę, ja nie wiem, z patriotyzmu. I ja rozumiem, że tym sędzią tego patriotyzmu, tym, tym mierniczym, tym arbitrem będzie Donald Tusk. To moim zdaniem jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe w kontekście tego, co Donald Tusk wcześniej robił, ponieważ Donald Tusk wielokrotnie dowodził swojego przecież najgłębszego patriotyzmu. Właściwie ścieżka życiowa i polityczna Donalda Tuska to jest ścieżka budowy wizerunku i umacniania samej wartości, niezależnie od wizerunku, polityka patriotycznego, dla którego patriotyzm, wartości patriotyczne, takie jak wspólnota narodowa, wspólnota terytorialna, e, dziedzictwo kulturowe, bo o to dba patriota, wyrównywanie szans wszystkich obywateli, inkorporacja obywateli, to są rzeczy, które były dla Donalda Tuska najważniejsze. Przyznacie Państwo, że to były absolutnie must be Donalda Tuska. On o niczym innym nie myślał, dlatego innych może teraz cenzurować. No, ostatecznie tak robił Donald Tusk wtedy, kiedy jego rząd akceptował porozumienia niemieckie dotyczące gazociągu Nord Stream omijającego Polskę. Tak robił, kiedy dokonywał na skoku na O F E obywateli. Tak robili, kiedy jego ministra, pani Bieńkowska, nie, ona się chyba jeszcze ministrem nazywała, mówiła, że te, ci mali przedsiębiorcy, to my ich nawet lubimy, ale oni muszą wyzdychać. Tak robił, kiedy akceptował umowę gazową podpisywaną przez swojego wicepremiera Waldemara Pawlaka z Rosją i ta umowa była tak korzystna i zawierała tak korzystne dla Polski warunki, że nawet Komisja Europejska zainterweniowała w interesie Polski, nie pozwoliła nam jej podpisać. My chyba jeszcze byśmy się z tej umowy nie wykaraskali do dzisiaj, gdyby ją Pawlak kilkanaście lat temu podpisał. Dlatego wstrzymywano w Polsce elektrownie atomowe. To było w ramach również głębokiego patriotyzmu środowiskowego Donalda Tuska. Po prostu dbał o to, żeby, no, no, żebyśmy mieli niezamąconą przyrodę, żeby rosły drzewa, krzaki, wiatraki i w związku z tym nie mogły powstawać elektrownie atomowe i sprytnie do tego dzieła wyznaczył za grube pieniądze Aleksandra Grada. Aleksander Grad, jeden z najlepiej opłacanych ministrów po osiemdziesiątym dziewiątym roku, za gigantyczne pensje i odprawy zadbał o to, żeby w Polsce nie było elektrowni atomowych do dzisiaj. Przez ładnych kilka lat o to dbał. No co dalej? Wstrzymywał gazoport, no to kolejny element patriotyzmu Donalda Tuska. Wstrzymywał tunel pod Dźwiną, <laughs> wykańczał skutecznie polską klasę średnią, nawet takie drobiazgi patriotyczne. Oto jest takie sobie P K P, nudne P K P, ileś tam spółek kolejowych. Najpierw to podzielono na małe spółeczki, a potem jedną kluczową, taką, która odpowiada za energetykę, sprzedano kapitałowi zagranicznemu, żeby rozszczelnić cały państwowy system. A koleje państwowe to nie jest tylko to, jak się dowozi towary, tylko to jest tak naprawdę komunikacja, to jest krwiobieg, krwiobieg kraju, sprawność, sprawność kolei. Nawet to rozmontowywał. No dlaczego? Dlatego, żeby ludzie byli bardziej patriotyczni, żeby się nie przemieszczali, tylko byli osadzeni w małych, swoich małych, lokalnych wspólnotach, jak chłop pańszczyźniany w Rosji w, w dziewiętnastym wieku. Żeby nikt się znikąd w Polsce nie ruszał, żeby to dziadostwo z tej Polski B też nie przyjeżdżało do Polski A, żeby ci ludzie z Podlasia nie za często odwiedzali ludzi z Wilanowa albo z Warszawy, nawet jak tamci też niedawno stamtąd przyjeżdżali i im nie przeszkadzali i nie mącili w głowach. To był wielki plan patriotyczny Donalda Tuska. Więc przyznacie Państwo, że chyba zdecydowanie Donald Tusk ma prawo o tym mówić, szczególnie ma prawo o tym mówić w kontekście polskiej polityki wschodniej. Ostatecznie Donald Tusk od początku wiadomo, że był promotorem budowy płotu granicznego, dlatego właśnie mówił o tych biednych, nieszczęsnych ludziach, którzy są za tym płotem. To było tak naprawdę to było to, to było tylko element bardzo skomplikowanej gry strategicznej, której my, maluszcy, nie zrozumiemy. Dlaczego był przeciwko, a nawet za, i dlaczego mówił, że ten płot w ogóle nie powstanie, że się nie da go zbudować.
Donald Tusk, pamiętam to dobrze, mówił, że niemożliwym jest, żeby ten płot powstał. To było również w ramach tego głębokiego patriotyzmu Donalda Tuska i takiej polityki wschodniej, jaką właśnie dzisiaj prowadzi. Również rozumiem, że między innymi w ramach tego patriotyzmu umacnianego przez Donalda Tuska wzięto w jego rządzie, jego wicepremier Radosław Sikorski wziął na rzecznika niejakiego Pawła Wrońskiego, faceta, który pisał, że Wojska Obrony Terytorialnej e, to jest e, policja polityczna PiSu, przy pomocy, tworzona tylko po to, żeby Antoni Macierewicz mógł wyłapywać i gnębić przeciwników PiSu, że to jest wojsko wewnętrzne PiSu skierowane przeciwko opozycji, a sam Donald Tusk wyśmiewał W O T. To wszystko było w ramach tych rekolekcji patriotycznych, które prowadzi Donald Tusk i mamy z nimi do czynienia dalej. Czyż to nie jest kabotyn idealny? Czy naprawdę, czy to nie jest wzorzec? Wzorzec c'est vrai kabotyna. Więc już wiemy, jak wygląda patriota, jak wygląda idealny patriotyzm i jakie wymogi trzeba spełnić, żeby zdać egzamin na sędziego, taki jak zdał Donald Tusk, na sędziego patriotyzmu. Tylko tacy ludzie mogą oceniać patriotyzm innych, a skoro mogą oceniać, to oceniają. No wiadomo, że skoro Donald Tusk może oceniać samej góry, no to niżej mamy niższe emanacje takich wybitnych sędziów patriotyzmu, którzy oceniają patriotyzm innych ludzi. I y, poseł, europoseł właściwie Tarczyński y, udał się, y, jak Państwo być może to obserwowaliście,
It's over two million people watching us. Do you know why? Because we are not a silent majority anymore. We are not silent. Let me hear you, Lions. Show
udał się do Londynu, gdzie osiągnął no, spory sukces, można powiedzieć, jak na polskiego polityka, kolejny. Gdzieś tam kręcił się wokoło Elona Muska, stał się jedną z gwiazd bardzo dużych demonstracji wymierzonych w politykę migracyjną Unii Europejskiej. No i cóż w Polsce okrzyknięto? Przecież ten Tarczyński to uderza w Polaków, Polaków, którzy pracują w Anglii. Zdrada. I znowu patrioci w rodzaju Donalda Tuska okrzyknęli, że Tarczyński nas wszystkich zdradza, on atakuje Polaków pracujących w Wielkiej Brytanii. Tylko nie zwracają do końca uwagi na to, że Tarczyński protestu- i ci ludzie, którzy tam protestują razem z Tarczyńskim, z Muskiem, tam z innymi osobami, protestują przeciwko nielegalnej imigracji, a nielegalnej, a nie legalnej imigracji. Chciałbym na tych hasłach zobaczyć hasła Polacy won z Wielkiej Brytanii albo inne e, podobne hasła. Muszę powiedzieć, że pan Tarczyński ma, tak nawiasem mówiąc, niesamowite zdolności takie medialne, polityczne autolansu. E, oczywiście towarzyszy to wybitnie przerośniętemu ego Dominika Tarczyńskiego. Myślę, że pod tym względem on do tych liderów amerykańskich rzeczywiście jest trochę podobny. No ale nie tacy ludzie, tacy ludzie lepią dzisiaj politykę i ja uważam, że to jest tak naprawdę jego bardzo duży sukces. On się zaczyna lansować na kogoś w rodzaju nowego Nigela, Nigela Farage'a, innego polityka, takiego polityka antyestablishmentowej prawicy europejskiej i mam wrażenie, że w ogóle wśród tych polityków europarlamentarnych, nie tylko polskich, ma największe szanse na zajęcie takiej pozycji. Mogę się z jednymi rzeczami zgadzać, które on robi, z drugimi nie, ale nie widzę w tym nic antypatriotycznego. Ale ja się ostatecznie na tym nie znam tak dobrze jak Donald Tusk i jak otaczający go patrioci w rodzaju panów Szczerby i pana Jońskiego, którzy, jak pamiętacie państwo, biegali z pizzą do uchodźców, ganiani przez tych strażników granicznych, odciągając ich od ich właściwej, właściwej pracy. Zresztą arbitrów dobrego smaku mamy w różnych obszarach w tym momencie i też to jest taką moim zdaniem ciekawą, ciekawą funkcją formacji Donalda Tuska, że i całej tej intelektualnej formacji popierającej, T V N-u, Gazety Wyborczej, tych wszystkich środowisk, że oni uważają, że oni są właśnie arbitrami. Oni mogą rozsądzać różne rzeczy. Tak więc Donald Tusk będzie rozsądzał, kto z polskich polityków jest patriotą, a kto nie. Zresztą już to bardzo często robi. Kto jest ruski, a kto jest, a kto jest od nich. Ten, co niemiecki, to jest od nich. Czyli jest polskim patriotą. Bo polski patriota, tak jak Radosław Sikorski uważa, że Polska, pierwsi królowie Polski koronowali się, Bolesław Chrobry koronował się dzięki Niemcom, że dzięki drugiej wojnie światowej to my tylko zyskaliśmy ziemię, jeszcze powinniśmy Niemcom podziękować za to wszystko. To jest taki typowy patriotyzm a la Platforma Obywatelska. Kto tak nie uważa, ten nie jest patriotą. A Rosja jest dobra wtedy, kiedy Niemcy każą się podlizywać Rosji, to wtedy się podlizujemy Rosji, kiedy Niemcy każą się nie podlizywać, bo na przykład sami chcą z Rosją robić interesy i nam każą ją atakować, no to my wtedy mamy atakować. To jest model tego patriotyzmu i tutaj są lokalni sędziowie w rodzaju Donalda Tuska, którzy to oceniają. Ale oceniają nie tylko to, bo oceniają też chociażby demonstrację brytyjską i to, czy udział w niej Dominika Tarczyńskiego jest aktem patriotyzmu, czy aktem zdrady, no ale ten, to ocenianie i ci sędziowie również są na niższych poziomach. Otóż na przykład zauważyłem, że w tych różnych onetach i gdzie tylko się pojawia polski prezydent i para prezydencka, ja myślę, że mała ilość ataków jednak dzisiaj na pana prezydenta pokazuje, że tak naprawdę ciężko się o coś doczepić. Głównie grzany jest oczywiście ten temat tych wet, w wyniku czego Karol Nawrocki nie jest takim wielkim patriotą, no ale ze względu na politykę atlantycką, na popularność prezydenta i tak dalej, już trwa takie małe tonowanie i podlizywanko nawet w niektórych mediach bardzo krytycznych.
wobec prezydenta do niedawna. Ale cóż się dzieje? Dzieje się klasyczny numer. Otóż jest ocenianie w zupełnie innej sferze. Pierwsza dama. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście, że gdziekolwiek pojawia się pierwsza dama, objawia się pani stylistka. Stylistka ma T V N, stylistka ma Pudelek, wszyscy mają taką stylistkę. I zawsze ta stylistka, o tu mam nawet wypisane, z Pudelka. Ekspertka oceniła jej stylizację, oczy bolą. Zawsze ta pierwsza dama od Nawrockiego to jest najgorzej ubrana. A w ogóle do Tuskowa, gdyby Tuskowa była z Tuskiem, no przepraszam, oni są świetnym małżeństwem, to ona byłaby najlepiej ubrana, dlatego że jest Tuskową. Michnik się świetnie ubiera, to jest w ogóle król stylu. Pamiętam jednego z dziennikarzy, który procesował się z Michnikiem, poszedł na ugodę, ja tam dzwoniłem do niego, słuchaj, może się nie będziesz, może nie pójdziesz na ugodę, tam ci pomogę w tym procesie, masz wygraną. On mówi, nie, ja nie chcę z tym Michnikiem się spotykać, bo on mi podaje rękę, on ma zawsze ręce oblepione gumą do żucia. To to właśnie jest, to właśnie jest ten styl prawdziwy tych elit, natomiast pani Nawrocka w jej kreacjach jest absolutnie, absolutnym bez, bezguściem, zdaniem stylistek. A jak chcecie Państwo prawdziwego potwierdzenia, to wygooglujcie sobie Państwo te stylistki, o, o, o ile akurat mają nazwiska i zobaczcie, jak one wyglądają i jak one się ubierają. I to są tacy, to są takie królowe stylu, właśnie w stylu Donalda Tuska. To jest przykład tego kabotynizmu właśnie wzorcowego, modelowego, wręcz można by tłumaczyć w szkole, czym jest prawdziwy kabotynizm. Na podstawie tych stylistek Donald Tusk jest dokładnie taką samą stylistką polskiej polityki, jak te stylistki wypowiadające się w Pudelku na temat Marty Nawrockiej i jej kreacji. A teraz, drodzy Państwo, zgodnie z prośbą, wczoraj mówiłem parę zdań na temat Sławomira Mentzena. No, nieprzyjemnie mi się krytykuje Mentzena, bo widziałem w nim dobre cechy, widziałem w nim złe cechy, widziałem w nim nawet trochę takiego zapału rzeczywiście ideologicznego. Nawet tej jego strasznej wypowiedzi widzę pewnego rodzaju zapętlenie ideologiczne. Ja też jestem raczej zwolennikiem wolności słowa, natomiast w tym przypadku po prostu nie da się go bronić, a tym bardziej się nie da go bronić, że Sławomir Mentzen moim zdaniem naprawdę wysadza to, co zbudowano pierwszego czerwca tego roku, szansę na inny los dla Polski niż ten, który piszą jej Niemcy rękoma e, e, działaczy Platformy Obywatelskiej i tych zepsutych, żeby nie użyć brzydszego słowa, e, polskich elit. E, Państwo e, Kilkoro z Państwa komentowało w następujący sposób. Pani Gosia, Konfederacja zachłysnęła, czytam niki oczywiście, zachłysnęła się sukcesem i sodówka uderzyła do główek. Oni chyba myślą, że będą rządzić samodzielnie. Niestety ja się obawiam, że to jest problem obydwu tych partii. I rzeczywiście być, ja, Konfederacja nie wydaje mi się, żeby sądziła, że będzie rządzić samodzielnie, ale myślę, że już tam się pojawia taka myśl, że oni będą rozdawać karty poprzez szantażowanie PiSu, że mogą z Platformą, no a z perspektywy Platformy też taki swoisty szantaż. Natomiast no, ja myślę, że rosnąca, dzisiaj jest sondaż O G B, w którym no, nie tylko PiS spada, rośnie Platforma kosztem PiSu, ale zjadając głównie te przystawki, bo tam już prawie nic w tym sondażu nie ma P S L i Partia Hołowni, one chyba mają łącznie poniżej czterech procent. Natomiast no, Platforma w wyniku tego urosła do trzydziestu czterech, no, PiS koło trzydziestu, przepraszam, Konfederacja koło szesnastu, ale ponad sześć Korona Polski Grzegorza Brauna. Nie byłoby, znaczy myślę, że Konfederacja rzeczywiście mogła być dużo mocniejsza, gdyby nie tego rodzaju niemądre manewry i mogą się przejechać panowie z Konfederacji, pan Mentzen na takiej grze, chociaż żeby było jasne, ja uważam, że być może słaby wynik PiSu też wynika z tego. To jest oczywiście jeden sondaż, ale e, ta gra na pewno nie podoba mi się po żadnej ze stron i też o tym, e, i też o tym oczywiście Państwu e, mówiłem. No, pojawiło się też kilka innych komentarzy, ja może jeszcze przeczytam komentarz pana Filkara, trochę dłuższy. Brak wyczucia emocjonalnego i rzekłbym niektóre, niekiedy doktrynalne podejście do tematu. Jestem zwolennikiem Konfederacji, ale bardziej orientacji narodowej i martwi mnie, że Mentzen kolejny raz pokazuje, że jest taki słaby w te gry polityczne. Wcześniej były kłopoty wizerunkowe Konfederacji z uwagi na występy Janusza Korwina-Mikke czy Grzegorza Brauna. Rozumiem, że zarówno PiS, jak też P O starają się osłabić Konfę i będą różne prowokacje ciągle przeprowadzać. To prawda. Tym bardziej Mentzen powinien być uważny i czujny. Mentzen chyba nie kuma, że jego własny elektorat, o którego utrzymanie i poszerzenie powinien zabiegać, w pierwszym rzędzie nie łyknie wchodzenia z Sikorskim w jakieś układy. Można by się dziwić, bo powinien się nauczyć czegoś po zaproszeniu Sikorskiego i Trzaskowskiego w trakcie kampanii prezydenckiej. I to jest bardzo słuszna uwaga, zresztą jak Państwo widzieliście, no, wygłoszona przez zwolennika Konfederacji. Mentzen nic się nie nauczył z tej sytuacji przedwyborczej. Niczego się nie nauczył i idzie dalej w tym samym kierunku. I ja się zastanawiam nad jeszcze jedną, bo tutaj widz zwraca uwagę na niewyrobienie polityczne Mentzena, chyba że są w tym inne cele, chyba że w tym jest cel bardziej biznesowy, bardziej taki networkingowy, wejście w świat ważnych ludzi w biznesie, zyskanie dobrych możliwości niż kosztem celu politycznego, ale mam nadzieję, że tak nie jest i mam nadzieję, że Sławomir Mentzen pójdzie do głowy i zacznie dowodzić, że jest patriotą, a nie tylko biznesmenem, który chce sprzedać e, e, usługi swojego biura e, rachunkowego. No i jeszcze pan Mirosław Guderlej. No i wyszło szydło z worka, szkoda mi konfy, bo jest mi z nimi po drodze. No cóż, ich wybór, ale Polski szkoda. Wiele osób pisało w ten sposób, że kibicują Konfederacji, że są zwolennikami Konfederacji, ale nie rozumieją tego, co robi Sławomir Mentzen dzisiaj, albo nawet Krzysztof Bosak, tam machając tymi raportami N I K u i pana Banasia, i że zastanawiają się, czy to ma sens i może to odwrócić ich sympatię do Konfederacji. Sądzę, że bardzo ostre wyjazdy Jarosława Kaczyńskiego pod kątem Konfederacji i takie zachowywanie się na zasadzie my będziemy rządzić razem również i pomagają PiSowi. Ja bym przemyślał na miejscu jednych i drugich polityków tą, tę sprawę. A na końcu, drodzy Państwo, książeczka. Książeczkę napisał, uwaga, kto? Mariusz Staniszewski. Jeżeli ktoś mi zarzuci, że nie jestem obiektywny, pewnie tak, przyjaźnię się z Mariuszem, razem stworzyliśmy ten kanał, a Mariusz ma większe zasługi, bo to on mnie ciągnął za uszy i za uszy, żebyśmy to wreszcie zrobili. Ale Mariusz napisał już swój drugi kryminał. Pierwszy kryminał to był Kartel, to jest drugi kryminał Wyższe Sfery. I o tyle mi się, ta książka mi się podobała, spodoba z kilku przyczyn, między innymi ze względu na wartkość akcji. Ona ma naprawdę bardzo szybką akcję, szczególnie osoby, które lubią, bywają Wrocław albo lubią też książki o Wrocławiu, to trochę od innej strony poznają ten Wrocław. No, rozmowa w prosektorium to mistrzostwo. Co więcej, ja już od Mariusza wiem, co w tej książce jest prawdziwe, co jest nieprawdziwe. To jest powieść z takimi wieloma kluczami związanymi z aktywnością dziennikarzy i tego, do czego dochodzili we Wrocławiu. To jest trochę taka opowieść o współczesnym świecie, gdzie i taki świecie tych elit, których tak naprawdę można czasami dotknąć, można w nie uderzyć, ale tak naprawdę one zawsze będą prowadziły swoją działalność ponad prawem i do końca nigdy się tego nie da zmienić i to jest też trochę w tej, w tej książce. Ich powiązania sięgają bardziej niż, bardziej niż krajowo, globalnie. To jest trochę książka o dzisiejszej Polsce, gdzie pojawiają się rozmaitego rodzaju gangi międzynarodowe i człowiek nigdy nie wie, na kogo trafi. I to jest, tam jest zresztą bardzo fajny wątek kuchni gruzińskiej, ale przede wszystkim to jest to, czego moim zdaniem dosyć brakuje w Polsce. To jest też szybko napisana książka sensacyjna. To jest książka sensacyjna w stylu trochę Forsytowskim, trochę Toma Clancy'ego, taka naprawdę z szybką, z szybką akcją, gdzie dużo się dzieje, wypełniają ją pościgi. Myślę, że to jest, to jest idealny scenariusz na, na jakiś, nie wiem, może Film na przykład albo serial. Także polecam Państwu jeszcze raz Wyższe sfery Mariusza Staniszewskiego, Świeżonka. Dzisiaj trochę będę mówił o tym z Marcinem Wolskim na antenie Radia Wnet, też na temat tej książki. Może Mariusz da radę do nas wpaść o godzinie szesnastej czterdzieści pięć pięćdziesiąt mniej więcej. Jak Państwo macie ochotę, to włączcie sobie Wnet. A wieczorkiem zapraszam o dwudziestej pierwszej na Super Ring. Na, zapraszamy serdecznie z Rafałem Zienkiewiczem. No i zapraszam bardzo do śledzenia, lajkowania, obserwowania kanału Dobitnie i strony dobitnie kropka p l. Polecam i życzę miłej lektury tekstów poświęconych, między innymi naszych analiz poświęconych manewrom Zapad, ale też śmierci pana Charlesa Kirka, a także tej, tego wszystkiego, co lewica wokoło tego wyczynia. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Miłego dnia i dobrego tygodnia.